Kotek Stefan i świąteczna choinka. Stefan był ślicznym kotkiem. Na dodatek słodko mruczał i bardzo lubił się przytulać. Był wspaniały i miły, ale tylko za dnia, bo kiedy zapadał zmrok, w Stefana wstępował duch przodków, dużych, drapieżnych prakotów. Wyruszał więc wtedy na polowanie. Nie mieszkał w ogromnej dżungli, tylko w niedużym trzypokojowym mieszkaniu, dlatego nie miał w nim zbyt wiele do roboty. Czasem, gdy do mieszkania wpadła mucha albo ćma, zaczynała się szalona zabawa. W pogoni za ofiarą Stefan biegał po meblach, wspinał się po firankach, kwiatkach i lampach. Jednak takie rzeczy zdarzały się bardzo rzadko. Najczęściej zewsząd wiało nudą i Stefan stawał na głowie, żeby tylko znaleźć sobie jakąś rozrywkę. Zaglądał więc do szafek i szuflad w poszukiwaniu smakołyków, próbował dokopać się do korzeni kwiatów, rozsypując wokół doniczki czarną jak noc ziemię. Często też zrzucał z półek drobne przedmioty, co sprawiało mu ogromną frajdę. Co tu dużo mówić, Stefan w nocy był łobuzem, a w dzień najczęściej spał. Była zima, kiedy pewnego dnia, wczesnym rankiem, Stefan położył się na fotelu w salonie na krótką drzemkę przed śniadaniem. Był bardzo zmęczony. Całą noc zajęło mu rozwijanie rolki papieru i rozrzucanie jej po całej łazience. To było trudne i wymagające zadanie. Kiedy tylko zamknął oczy, usłyszał w mieszkaniu niezwykły o tej porze ruch. Wstali rodzice i zaraz za nimi dwójka ich dzieci. Wszyscy zgromadzili się w kuchni, więc Stefan dołączył do tej wygłodniałej czwórki, już od progu domagając się swojej porcji jedzenia. O, jest nasz słodki łobuziaczek, pewnie jak zwykle strasznie zmęczony i głodny, powiedziała mama na jego widok. Stefan na potwierdzenie otarł się przymilnie o jej nogi, zamiauczał żałośnie i zaraz jego miseczka była pełna. Kiedy zjadł śniadanie, znów wrócił do salonu dokończyć rozpoczętą drzemkę. Niestety niedługo później do pomieszczenia wpadła z impetem reszta domowników, wnosząc do środka mnóstwo kartonów, worków i pudełek. Stefan z zaciekawieniem otworzył oczy. Uwielbiał pudełka, a te wyglądały bardzo interesująco. Dlatego ostatkiem sił wstał ze swojego wygodnego kocyka i poczłapał sprawdzić, co się dzieje. Obwąchał wszystko po kolei. Zapach był interesujący, ale kartony były załadowane po brzegi i nawet nie można było do nich wskoczyć.
Stefan stracił więc zainteresowanie i ze względu na zupełnie nieuzasadniony harmider przeniósł się do sypialni i szybko zasnął. Kiedy się zbudził, za oknem zapadał już zmrok. W zimie szybko robiło się ciemno, a Stefan spał dużo więcej niż zwykle. W domu słychać było muzykę i pięknie pachniało. Stefanowi zaburczało w brzuchu. Ruszył do kuchni, po której krzątała się mama z tatą. W jego misce leżało coś pysznego, więc wszystko ze smakiem zjadł. Nie miał już tutaj nic do roboty, więc poszedł do salonu, z którego słychać było dzieci. Stefan bardzo lubił Asię i Bartka, a oni uwielbiali jego. Stefciu, zobacz! Zawołała do niego Asia, wskazując na róg pokoju. Stefan zatrzymał się w progu, po czym lekko wycofał. Chwilę przyglądał się niezwykłemu zjawisku, oceniając ewentualne zagrożenie. W rogu pokoju podczas jego nieobecności wyrosło drzewo. Tak, drzewo ogromne aż pod sam sufit. W dodatku całe obwieszone błyszczącymi, kolorowymi kulami, łańcuchami i światełkami. Piękna, prawda? Zapytał Bartek, po czym dotknął jednej z wiszących na drzewku czerwonej, błyszczącej kulki. Poruszona, dyndająca kulka bardzo zainteresowała Stefana. Ostrożnie podszedł bliżej. Drzewko stało w miejscu i chyba nie zamierzało zrobić mu krzywdy. Miau! Powiedział odważnie, stając tuż obok złotej kulki wiszącej na najniższej gałęzi drzewka. Powąchał ją i lekko trącił łapką. Dzieci zaśmiały się i Stefciu powtórzył czynność. Kulka rozhuśtała się tak, że omal nie spadła z drzewka. Musiał uważać, bo znowu będzie wszystko na niego. Kulka spadnie, rozbije się i rodzice znów będą niezadowoleni. Obwąchał więc dokładnie dolne gałęzie i wsunął się szybko pod drzewko. Dzieci roześmiały się i zaczęły krzyczeć: Stefciu jest prezentem! Stefciu jest prezentem! Skakały wokół choinki i klaskały w dłonie, aż do pokoju wbiegli rodzice. Wszyscy patrzyli teraz na Stefana i uśmiechali się. Pod choinką było przytulnie i ciepło i Stefankowi znów zachciało się spać. Co komu zaszkodzi, jak chwilę się zdrzemnę, pomyślał i zamknął oczy. Zbudził się nagle i nie od razu wiedział, gdzie się znajduje. Wyczołgał się spod choinki, która świeciła teraz jasno w pogrążonym w ciemności pokoju. Wszyscy chyba już spali, bo w domu panowała zupełna cisza.
Przyglądał się choince. Była piękna i błyszcząca. Fajnie by było wspiąć się na samą górę. Stefciu spojrzał na sam szczyt drzewka i zdębiał. Na górze stało ogromne żółte ptaszysko z rozłożonymi skrzydłami. Miau! Powiedział do ptaszyska, ale ono nawet się nie poruszyło, tylko zamigotało, odbijając blask choinkowych światełek. Miau! Powtórzył Stefan, ale i to nic nie dało. Stefan wyczuł niebezpieczeństwo. Nie mógł pozwolić, żeby ptaszysko zrobiło komuś krzywdę. Musiał temu zaradzić. Nie zważając na nic, postanowił ruszyć w niebezpieczną misję. Najciszej jak potrafił, wczołgał się pod drzewko i powoli, przeciskając się przez gałęzie, piął się coraz wyżej. Po drodze niestety potrącał zawieszone kulki i niektóre z brzękiem spadały na ziemię. Misja jednak była warta wszelkich poświęceń, dlatego Stefan piął się coraz wyżej i wyżej. Czasem gałęzie niebezpiecznie się wyginały, ale i to nie zniechęciło naszego bohatera. Kiedy był już pod ostatnią warstwą gałęzi, wyraźnie zobaczył ptaszysko. Nadal stało nieruchomo na samym szczycie. Stefan, nie myśląc długo, wybił się na swoich tylnych łapach i skoczył prosto na ptaka. Choinka zatrzęsła się i upadła, a zaraz za nią Stefan, a wraz z nim ptaszysko. Co tu się dzieje? Rodzice wpadli do salonu, słysząc hałasy. Na podłodze leżała wywrócona choinka i Stefan z gwiazdą w łapkach. Niestety rodzice nie docenili jego poświęcenia. Co z tego, że pomylił ptaka z gwiazdą? Chciał przecież dobrze. Drzwi do salonu zostały zamknięte i Stefan już nie mógł podziwiać pięknej, świątecznej choinki.